Sponsorem tytularnym Futsal Ekstraklasy jest STATSCORE.
S T S Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Futsal Ekstraklasy.
Dominika Morys, dzień dobry, witam i zapraszam na magazyn STATSCORE Futsal Ekstraklasy. Zespół Akany Orła rzadko przegrywa w obecnej kampanii mecze na własnym parkiecie. Piast w delegacji przegrał do tej pory tylko raz. Czy armia Orlando Duarte zdołała zdobyć twierdzę w Jelczu-Laskowicach?
W meczu telewizyjnym zespół Akana Orła zmierzył się z Piastem, który na wyjazdach gra w tym sezonie jak z nut.
Piątkę drużyny Piasta Gliwice.
Miejscowi przystępowali do tej potyczki w bojowych nastrojach i z żądzą rewanżu za mecz w Gliwicach.
Numer dwadzieścia trzy, bramkę bramkarza.
Początek był jednak wymarzony dla gości. Boiskowy zegar wskazywał trzecią minutę, kiedy Rodrigo Dasajew wykorzystał opieszałość defensywy rywala, przymierzył mocno sprzed pola karnego i piłka z impetem wpadła do siatki.
Trzecia minuta spotkania, bramka otwierająca wynik w dzisiejszym meczu. Strzelcem gola dla Piasta Gliwice prowadzi grający z numerem dwunastym Rodrigo Dasajew. Piast
Minęło kilkadziesiąt sekund, a Dasajew przedarł się prawą stroną i uderzył tuż przy bliższym słupku. Paweł Wiegel skapitulował po raz drugi.
Trzecia minuta gry, druga bramka dla Piasta Gliwice i drugie trafienie grającego z numerem dwunastym Rodrigo Dasajewa, Akana Orzeł Jelcz Laskowice, Piast Gliwice zero dwa.
Akana obudziła się po dziesięciu minutach, ale z trudem dochodziła do czystych sytuacji strzeleckich. Odcięty był od piłek Arkadiusz Szybczyński. Z daleka starał się uderzać Janis Pastars, ale albo brakowało precyzji, albo dobrze bronił Michał Widuch. W drugiej odsłonie zespół z Dolnego Śląska zaatakował śmielej. Więcej miał pracy między słupkami golkiper Piastunek. Jednak nadal podopieczni Jesusa Lopeza Garcii byli na bakier ze skutecznością, a szczęścia próbowali między innymi Maksym Bałtiak oraz Pastars.
W trzydziestej minucie Dasajew przechwycił futsalówkę i zagrał ją do Mateusza Mrowca, który zachował się jak na rasowego pivota przystało i było trzy do zera dla Piasta.
trzydziesta minuta spotkania, trzecia bramka dla Piasta Gliwice, strzelcem gola grający z numerem dziewiątym Mateusz Mrowiec. Akana.
Szybko na tego gola odpowiedział po indywidualnej akcji Kacper Kędra. Kiedy robiło się gorąco pod jedną z bramek, obaj szkoleniowcy chętnie brali czas i nakreślali nowy plan działania.
He make this, he can make this, he can stop in the middle. We don't move. His zone, we don't move. If the guy come to me, okay. The guy come to me, I don't come to the guy. And here, I need, we need that this guy, our guy, be looking to the ball and looking to the guy, like this, okay? And this.
Janis, you need to risk. Ok? Potrzebujesz risk. Dobra? Rozumiemy, no? Chemia, time, synchronizacja. Dobra, Janis? Oni są tutaj bardzo. Daleko, daleko. Też, też, tu stoi. Tak, nie ma... Dobra, poczekaj.
Na pięć minut przed końcem gospodarze wycofali bramkarza, nic jednak nie wskórali. Na domiar złego w czterdziestej minucie miejscowi stracili piłkę, a z prezentu skorzystał Dominik Solecki, ustalając wynik na cztery do jednego dla Gliwic.
Zakończyło się spotkanie dwudziestej czwartej kolejki STATSCORE Futsal Ekstraklasy. Akana Orzeł Jelcz Laskowice przegrywa ostatecznie z Piastem Gliwice jeden do czterech. Kolejne spotkanie.
No, dwa proste błędy. Ja nie przyblokowałem jednego strzału. Później z ostrego kąta strzał. Myślę, że to no, troszkę bramkarza wina, ale nie chcę też nikogo obwiniać personalnie, a, no ale zawaliliśmy przy tych pierwszych dwóch bramkach.
W, szczególnie w defensywie nie pozwoliliśmy Akanie na zbyt dużo. Dobrze weszliśmy w mecz, tak jak pan to, to, to słusznie zauważył, no i pokontrowaliśmy później to spotkanie. Jeden błąd, który popełniliśmy, e, straciliśmy bramkę. Myślę, że gdybyśmy tego błędu nie popełnili, to byśmy dzisiaj ten mecz wygrali do, do zera.
Ciężka przeprawa czekała w dwudziestej czwartej kolejce Konstrakt. Lubawianie szukali punktów w Pniewach, gdzie miejscowe czerwone smoki są groźne dla każdego. Kto okazał się górą?
trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku STATSCORE Futsal Ekstraklasa wraca do e, o, o klasyfikację strzelców i Wiktor Seki Martins de Souza.
W Pniewach nikomu nie gra się łatwo. Czerwone Smoki potrafiły już w obecnym sezonie spłatać figla kilku wyżej notowanym zespołom, w tym zremisować w Lubawie.
Wynik Kostecki, co zrobi Mateusz Kostecki, ale nawet nie oddał strzału i ruszają w trójkę zawodnicy gości.
Kibice przed monitorami i telewizorami oglądali wyrównane spotkanie. W czwartej minucie miejscowi przeprowadzili szybką akcję.
Pedrinho fantastycznie do...
Piotr Błaszczyk zagrał futsalówkę do Andrzeja Bakłanowa, a ten rozwiązał worek z bramkami.
Popatrzmy, Bakłanow! jeden do zera!
Goście szukali okazji do wyrównania, ale ich skuteczność pozostawiała sporo do życzenia.
Nie opuściła parkietu Vitinho, ależ tam sobie poradził Czumburidze na bardzo małej.
W dodatku świetnie bronił Łukasz Błaszczyk.
Miał Grubalski świetną, ależ ma szybko nogę ten zawodnik Grubalski, czysto, Czumburidze, Skrzypek, Skrzypek ma okazję, Skrzypek!
Co więcej, w czternastej minucie Pniewianie odzyskali piłkę na prawej flance i ruszyli z kontrą. Atak skutecznie wykończył Adrian Skrzypek. Po dwudziestu minutach pachniało niespodzianką.
Ależ gol! Adrian Skrzypek!
Drugą odsłonę z ogromnym animuszem rozpoczęli konstruktorzy.
Jeden z obserwatorów tego meczu, który się zapadł Vitinho, dobrze Błaszczyk.
W dwudziestej pierwszej minucie wymarzonej okazji nie wykorzystał Sebastian Grubalski, któremu na drodze ponownie stanął niesamowity tego dnia Błaszczyk.
To była już, to był jedenasty celny strzał. Teraz Grubalski znowu blisko swojej bramki, ale też pewnie wyrwał Pedrinho, Vitinho, Grubalski, Grubalski znowu stanął przed nim Hoły.
sto dwadzieścia sekund później po tym kontrataku Grubalski stanął oko w oko z bramkarzem, ale wynik nie uległ zmianie. Goście dopięli swego w dwudziestej szóstej minucie, kiedy po akcji zagranicznego trio futsalówkę wpakował do siatki Wiktor de Souza.
Proszę do Pedrinho, Vitinho, teraz Vitinho ma na nos piłkę na lewej nodze, Pedrinho, Pedrinho do Vitinho! dwa do jednego, kontaktowa bramka, dwudziesta szósta minuta, już sobie zwykle ciekawe, Błaszczyk, Błaszczyk jeszcze broni Błaszczyk!
Po chwili na parkiecie zrobiło się nerwowo, a sędziowie postanowili wyrzucić z boiska reprezentanta Armenii.
No teraz tam mamy, zobaczymy, jaka będzie decyzja, no są rozmowy, jest żółta kartka dla Pereiry i żółta dla Błaszczyka, ale no, ale za co Łukasz Błaszczyk dostał kartkę? No chyba, chyba za to, że... I czerwona kartka! Ależ teraz mamy sytuację, czerwona kartka dla Vitini.
Miejscowi nie zdołali jednak wykorzystać okresu gry w przewadze.
Pedrinho, Pedrinho, ależ tam sobie poradził bez problemu z Czumburidze.
Napór Lubawian rósł z każdą minutą. W trzydziestej czwartej minucie Grubalski nawet w takiej sytuacji nie zdołał doprowadzić do remisu.
E, trzeba uważać na tą jego genialną lewą nogę. Pereira nie dał rady Czumburidze! Ależ teraz instynkt!
To zemściło się błyskawicznie.
Pniewianie tutaj tak heroicznie broniący tego wyniku i dostępu do własnej bramki.
Patryk Hoły ruszył z piłką i znalazł się sam na sam z Grzegorzem Okuniewskim, któremu nie dał najmniejszych szans.
Hoły! Patryk Hoły rusza sam na sam z Okuniewskim! Patryk Hoły!
Goście wycofali bramkarza i przeprowadzili frontalny atak.
Jeden gol goście. Ale zobaczmy, minuta dwadzieścia do końca spotkania.
W trzydziestej dziewiątej minucie Grubalski został skoszony równo z parkietem w polu karnym.
Pereira, Grubalski, faul, rzut karny.
Gola kontaktowego zdobył Pedro Silva.
Z trzynastym Tomasz Kriezel, czy zdobędzie, przepraszam, nie, to jest Pedrinho, szuka dwudziestej szóstej bramki Pedrinho i ją znalazł.
Konstrakt atakował do samego końca, ale losów potyczki nie udało się już odmienić.
No niesamowity mecz, dawno nie mieliśmy okazji tutaj dla Państwa relacjonować takie Spotkania.
Niespodzianka w Pniewach stała się faktem.
To w drugiej połowie gdzieś tych sił było widać, że brakuje i, i w obronie musieliśmy troszeczkę niżej wycofać, ta taktyka bronienia trochę się zmieniła. E, wpuściliśmy rywala w naszą połowę i tu przez to niestety rywal stworzył <laughs> bardzo dużo sytuacji.
No, walczyliśmy ile sił w nogach o to, żeby ten korzystny wynik dowieść do końca. Mecz ułożył nam się dobrze, bo, bo rozpoczęliśmy dość szybko od zdobytej bramki.
Na pewno pierwsza połowa za miękka w naszym wykonaniu, za pasywna. Nie zależało nam na zdobywaniu bramek tak naprawdę. Jakbym miał teraz tak na gorąco to ocenić, mam wrażenie, że graliśmy dla, dla grania, a nie po to, żeby strzelać bramki.
Bo wszystkie bramki straciliśmy w zasadzie po własnych błędach. No i tego naj, najbardziej zabrakło. Dodatkowym elementem, który wpłynął na to, jest również brak spełnienia założeń taktycznych trenera.
Klirex, marząc jeszcze o medalu w tym sezonie, nie mógł sobie pozwolić na stratę punktów z ligowym outsiderem. Peanowa ma coraz mniejsze szanse na zachowanie ligowego bytu, więc w Chorzowie z góry była skazywana na pożarcie.
Śląskie derby w futsalowej elicie rządzą się swoimi prawami, jednak w tym przypadku zdecydowanym faworytem tego starcia był Klirex. Od początku na parkiecie zarysowała się wyraźna przewaga chorzowian, którzy raz po raz zagrażali bramce rywala. Zawodnicy Peanowej czekali głównie na okazję do kontrataku. Na pierwszego gola trzeba było czekać do dziewiątej minuty. Przemysław Dewódzki w takich okolicznościach otworzył wynik spotkania. Inicjatywa nadal należała do gospodarzy. Najlepszym tego dowodem była ta akcja z siedemnastej minuty. Krzysztof Salisz wypatrzył w polu karnym Sebastiana Brodzkiego, a ten ze stoickim spokojem podwyższył na dwa do zera. W drugiej odsłonie częściej zaczęli dochodzić do głosu goście. W dwudziestej trzeciej minucie minimalnie pomylił się Moises Espilio. Zapędy gliwickiego zespołu studził w trzydziestej minucie Sebastian Leszczak. Reprezentant Polski po solowej akcji trafił na trzy do zera. Gliwiczanie jeszcze próbowali odmienić losy potyczki. Udało im się jedynie zdobyć gola honorowego. Dokonał tego w trzydziestej dziewiątej minucie Maciej Małek, który śrubuje w tym sezonie swój strzelecki rekord w futsalowej elicie. Najwięcej ekipy Peanowa nie było już stać.
Nie cały mecz taki szarpany, gdzieś, gdzieś brak naszej koncentracji chyba, bo, bo ilość sytuacji, a ilość strzelonych bramek w tym meczu, jak dla nas, jak i dla przeciwnika.
Było trochę nerwowości, no teoretycznie z tymi słabszymi zespołami no, te mecze jakoś tam nie wychodzą, brakowało też skuteczności.
W pierwszej połowie nasza gra mogła się podobać i mieliśmy kilka klarownych sytuacji dużo lepszych niż zespół Klirexu. Natomiast zaważyło kilka takich błędów w komunikacji, może w koncentracji.
Ja się cieszę, młody zespół jeszcze walczy, prawda, i, i o to nam chodzi, prawda, żeby jeszcze powalczyć, pokazać rzeczywiście, co, coś potrafimy i, no i udowadniamy to.
Ekipa Fit Morning Gredar musi regularnie punktować, jeżeli chce utrzymać się w elicie. Do Białegostoku drużyna z Brzegu jechała w bojowych nastrojach. Czy to wystarczyło, żeby pokonać Słoneczny Stok?
Słoneczny Stok ma na razie bezpieczną przewagę nad strefą spadkową, natomiast ekipa Fit Morning Gredar musi szukać punktów wszędzie. Zespół z Brzegu był na parkiecie aktywny od samego początku. W trzeciej minucie groźnie uderzył na bramkę Przemysław Matejko, jednak Szymon Danilewicz był na posterunku. Jednak co się odwlecze, to przecież nie uciecze. Kilkanaście sekund później zaspała przy rzucie rożnym białostocka defensywa, a kompletnie nieobstawiony Jan Rojek dał prowadzenie gościom. Słoneczni długo nie potrafili skutecznie odpowiedzieć. Bliski szczęścia był w dziewiętnastej minucie Michał Osypiuk, ale pomylił się o centymetry. Gospodarze grali z lotnym bramkarzem i przyniosło to efekt w postaci wyrównania. W dwudziestej minucie po zamieszaniu w polu karnym piłka znalazła się w siatce po tym, jak odbiła się od Pawła Boczarskiego. Do przerwy było więc jeden do jednego. Jednak szybko po zmianie stron zdesperowani walczący o każdy metr parkietu brzeżanie ponownie wyszli na prowadzenie. W dwudziestej trzeciej minucie błysnął snajperskim nosem Dawid Witek. Im dłużej trwała druga odsłona, tym groźniej robiło się pod bramką Jakuba Budycha. W trzydziestej drugiej minucie huknął z woleja Michał Grochowski, ale Danilewicz był bezbłędny. sześćdziesiąt sekund później z rzutu wolnego nie zdołał wyrównać Sitko. W końcówce Mox ponownie wycofał bramkarza, ale brzeżanie skutecznie bronili się do samego końca. Dla Beniaminka było to już drugie wyjazdowe zwycięstwo z rzędu.
Zdrzemnęliśmy się przy stałym fragmencie gry. zero jeden, musimy gonić wynik. Słabo w pierwszej połowie. Na małej energetyce byliśmy gdzieś tacy, gdzieś tam bierni, gdzieś za daleko od przeciwnika.
Cofnęliśmy się trochę, czekaliśmy, bo to przeciwnik musiał gdzieś te trzy punkty dzisiaj wyrwać. My spokojnie czekaliśmy, no i niestety gdzieś dwie głupio stracone bramki i, i niestety no, przegrywamy.
Byli, byliśmy drużyną lepszą piłkarsko futsalowo. Futsalowo lepsze, lepiej zorganizowaną. No i uważam, że wynik sprawiedliwy.
Nasza sytuacja, każdy wie, jak i jak wygląda. No, musimy tak naprawdę wygrywać wszystko do końca sezonu, żeby jeszcze liczyć się w walce o utrzymanie. No, ten mecz to po prostu był jeden z kroków, które musimy wykonać.
Do potyczki dwóch zespołów środka tabeli doszło w Chojnicach. Czerwone Diabły podejmowały grupę inwestycyjną Malepszy, która chce ten sezon zakończyć w górnej połówce tabeli.
Czerwone Diabły w potyczce z grupą inwestycyjną Malepszy miały pójść za ciosem i jeszcze bardziej oddalić się od strefy spadkowej. Od początku na boisku zarysowała się przewaga przyjezdnych, którzy punktowali rywala niczym wytrawny bokser. W drugiej minucie piłkę przejął Kacper Konopacki i otworzył wynik. W szóstej minucie Konopacki rozpoczął dwójkową kontrę z Sebastianem Wojciechowskim i po chwili na tablicy było już zero do dwóch. Na chojnicką bramkę sunęły kolejne ataki, a gospodarze groźni byli tylko z nazwy. W dwudziestej minucie dominację Leszczynian potwierdził po tej składnej akcji Piotr Pietruszko. Mina trenera O E H Zozuli mówiła wszystko.
Jeżeli ktoś na początku drugiej części spotkania liczył na zryw Red Devils, mógł się czuć zawiedziony. W dwudziestej drugiej minucie kolejny szybki atak gości wykończył skutecznie Wojciechowski i było zero do czterech. Na kolejnego gola trzeba było czekać ponad dziesięć minut. Źle zagrał piłkę Noel Charrier, więc z prezentu skorzystał Przemysław Laskowski. Później znowu do głosu doszedł zespół z Wielkopolski. W trzydziestej trzeciej minucie swojego drugiego gola w tej potyczce zdobył Pietruszko. W trzydziestej szóstej minucie Mateusz Lisowski znalazł się sam na sam z Kevinem Kolarem i nie dał żadnych szans słowackiemu bramkarzowi. W czterdziestej minucie jeszcze jeden cios zadali miejscowym leszczynianie. Witalij Lisniczenko zagrał futsalówkę na drugi metr do Huberta Olszaka, który pewnie trafił na siedem do jednego dla Leszna. Takiego pogromu mało kto się spodziewał.
Było widać dzisiaj naszą bezradność. Nie mam, nie mam nic na usprawiedliwienie drużyny. Nie wiem, nie wiem, co się stało. Myślę, że w tygodniu sobie to wyjaśnimy, porozmawiamy.
Pograliśmy na własnej połowie bardzo szybko piłką, z tego stwarzały się sytuacje i praktycznie większość sytuacji chyba bramek strzelonych po kontrataku. To, na to liczyliśmy i to, to trenowaliśmy i to, to przyniosło skutek.
Jednym z ostatnich meczów w tej kolejce było starcie F C Reiter Dreman. Beniaminek z Opola Komprachcic jechał do Grodu Kopernika sprawić niespodziankę i oddalić się od strefy spadkowej.
Także problemy z kolanem ma Sylwester Kiper.
Ekipa F C Reiter podejmowała u siebie w dwudziestej czwartej kolejce Dremana, który przyjechał do Torunia sprawić niespodziankę.
Jest także tutaj kontuzjowany Damian Kondej.
Zawody lepiej rozpoczęli gospodarze, którzy prostymi środkami starali się przedostać pod bramkę rywala.
No i tuż przed tym meczem tak naprawdę futsal, szkoleniowiec młodzieżowej reprezentacji Polski.
W piątej minucie z rzutu wolnego mocno uderzył Remigiusz Spychalski. Sergiej Burduja sparował piłkę, a skuteczną dobitką popisał się Konrad Jekiełek.
Spychalski. Dobrze golkiper drużyny z Komprachcic, ale ta dobitka.
Pomarańczowo-czarni chcieli pójść za ciosem. Dobre okazje mieli Spychalski oraz Marcin Mrówczyński.
Iwanek. Jeszcze Spychalski potężnie z daleka. Zobaczył, że czuwa, Grzywa.
Goście odpowiedzieli w trzynastej minucie. Marcin Grzywa popędził z piłką prawą stroną, dograł ją na dalszy słupek, gdzie zamknął całą akcję Nuno Czuwa.
Czuwa, ależ teraz ładnie to zrobili zawodnicy z Komprachcic.
W piętnastej minucie Krzysztof Elsner minął kilku rywali, podał do Mateusza Suchodolskiego, który odegrał mu piłkę, ale były zawodnik F C Toruń minimalnie się pomylił.
Elsner. Jeszcze raz Krzysztof Elsner, ależ niewiele teraz brakowało.
Po zmianie stron mecz nadal był wyrównany, ale naprawdę klarownych sytuacji nie było zbyt wiele.
Ale Spychalski przy piłce chciał się zabrać, ale traci piłkę. Wini, Wini, zobaczmy, niebezpiecznie.
Spore zagrożenie pod toruńską bramką sprawiał Czuwa. Po jego strzałach Krzysztof Iwanek kilkakrotnie musiał się wykazać swoim bramkarskim kunsztem.
Ponownie Krzysztof Elsner, przy nim Remigiusz Spychalski, Elsner.
Po drugiej stronie parkietu piłkę meczową miał w końcówce Patryk Szczepaniak, ale wynik nie uległ zmianie.
I przede wszystkim uważać, żeby nie stracić piłki w tak newralgicznym miejscu boiska.
Obydwa zespoły podzieliły się punktami.
Zobaczmy Szczepaniak. Bez przyjęcia, potężne uderzenie. Mógł być bohaterem tego meczu, gdyby trafił do siatki.
Chwała nam za to, że w, w składzie personalnym, który każdy widzi, dajemy radę i potrafimy właściwie w każdym meczu przeciwstawić się, bo w tej rundzie poza dwoma mecz, meczami z faworytami, czyli z Konstraktem i z Piastem, urwaliśmy w trzech meczach siedem punktów, także...
Takie futsalowe szachy, czeka, każdy czekał na jeden błąd.
I, i, i się takie przytrafiły, gdzie te bramki padły. Natomiast już później przy tym remisie e, najtrudniej było się otworzyć.
Spójrzmy na wyniki i tabelę po ostatniej kolejce. Czas na wybór gola kolejki. Mamy dla Państwa pięć propozycji. Głosujemy na facebookowym fanpage'u STATSCORE Futsal Ekstraklasy, a z mojej strony to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia.